No, no, już skończyłeś?
Do Marasa z kosmosu dzwonią.
No. Łączenie się z bolidem, kurwa, nie?
Boli to prawda? Boli to prawda? Ten typ mnie rozpierdala.
Bolid się zamknął w sobie, kurwa.
On w goglach tekstów szuka, dajcie mu spokój.
Teraz tekstów teraz, kurwa, szuka na prezesa.
W goglach to ty się wystawiałeś, kurwa, jak byłeś go.
No już skończ swoje filozofie, tak? Nie chcemy cię słuchać, dobra, wyjdź z kanału, bo poj robimy, nie?
Dobra, dobra. To nie mów, że na WP sprawdzałeś. <laughs> Pa Łukasz, jak go kurwa. Łukasz, to spokojnie, lubię kurwa gadać z bolidem. Bolid has logged in.
No ale nie jak poj robimy, bo przeszkadza knot i nie wiadomo co tu robić, nie?
Jak no da ty frajerze, kim jesteś, kurwa, umyj te wrzody z ryja, kurwa, jak do mnie gadasz, frajerze, bo się jeszcze, kurwa, zarażę.
Nie mam ani jednej krosty, ja już nie dojrzewam, chłopcze, wiesz?
Zaszczep się, kurwa, na gruźlicę, bo się dusisz, kurwa.
No, no,
Ja już nie
Ty,
Bolid, dobra, dobra.
dojrzewam.
jaki robicie już rum na poj, to ja też pójdę, kurwa.
74.
Już skończyliśmy dawno.
No to na 75 cię będą jebać i będziesz płakał, kurwa, chusteczki se kup w drogerii.
No a ciebie murzyni przed wejściem już na bramce levelowej nie wpuścili, nie?
Ja wiem, że cię jebał jakiś tam, wiesz, kokson, nie?
Przecież słuchajcie.
Że ci pękły rowy, no chuj, nie
Po rozmiaru mózgu wpuszczają.
Cisza,
musisz się tak, kurwa.
To nie, dzięki, że mi...
Seriusz!
Dobra, Bolid, idź sobie gdzieś indziej, bo my poje robimy i przeszkadzasz.
No.
Później się pokłócimy.
Pierdoli mnie, co ty, kurwa, robisz.
Cicho, Łukasz, ja lubię gadać z bolidem.
Boli, ty masz ADHD czy co?
Bo on tabletki bierze na ADHD.
No ale ty, no przyjdzie taki
No wiej się wpierdala stary hopie, od
Ale ej, ale...
hardcore i co?
rana z nim siedzę w porządku, za ty się, kurwa, wpierdalasz, kurwa, jak jakaś pała, kurwa, sądu. Ci nie pasuje, to możesz iść, kurwa, żeby cię gdzieś wyruchali. Waselinę se tylko i krem nie była.
No ty tu przyszedłeś, to i wyjdź, nie? Możesz już wyjść, do widzenia, nie?
No bo frajerze mnie tu zaprosili, chuj, blantoholik mi powiedział, żebym tu przyszedł i chuj.
Przyszedłeś i przeszkadzasz.
A w ciebie wbijam, kurwa, korę i cię mogę obsikać, jak chcesz, tylko się nastaw.
No widzisz, ja się śmieję z twojej głupoty?
Dobra, spokój.
Śmieję się z twojej głupoty po prostu, boli to garnij się trochę.
No tak.
Ja mam wyjebane, ale nie będzie mi jakiś frajer jak ty, kurwa, cis, nie?
Cicho, bo boli.
Masę nie dam jakiś, kurwa,
Frajerem to ty
A skąd wiesz, że
frajerowi.
jesteś, ty.
to jest frajer? Ty. Skąd wiesz, że to frajer?
No bo po chuj zaczyna się wpierdalać, kurwa. Jebana pała, jak się z Marasem chopiesz.
Ty się wjebałeś, bo my robimy poj i gadamy na temat poja, ty tutaj
No i co, że poj, kurwa, robi?
swoje te filozofie, nie? No dobry jesteś.
Ja zauważyłem, on co drugie słowo to kurwa.
No bo frajerze, nie? Bo tak lubi.
To są jego przecinki.
Tak na niego mają woła i tak lubi.
Co?
Ja też tak lubię, kurwa.
Może się w szkole nad nim znęcali.
Przyzwyczaił się do tego chłopak, że tak go nazywają. A teraz wyżywa się na wencie, nie? Na innych.
Ty, no bo po chuj się wpierdalasz, jak z kimś, kurwa, gadam.
Dobrze jest, kurwa, boli.
No, po chuj ty się wpierdalasz, no wyjdź stąd, bo tu jest poj robiony, nie? A ty nie masz wstępu na poj, bo
No to wyjdź, no co ty mi będziesz mówił, skąd ja mam, kurwa, wychodzić, ty? Siadnę ci na fotelu w domu i co mi, kurwa, powiesz, żebym cię zerżnął?
To by cię wpuścił do mnie, no.
Ja pierdolę, ty nie.
Bym wjechał z butynami, by tylko zawiasy kurwa zostały.
No kurwa.
No tak, tak.
Bolid, ty, ja mam prośbę, mogę cię nagrać? Nie
Nie.
Nagrywaj, to jest tylko.
obrazisz się, jak cię wrzucę na YouTube?
<laughs> No. I na YouTube go wpierdolić, koks jak chuj, nie?
Bolid.
Bo chłopie z Marasem co od rana chłopie cisnął się wpierdala kurwa.
Weźcie to nagrajcie.
Altor, weź te 2 dni kortery.
Ja tam lubię z bolidem się cisnąć, to jest kurwa przyjemność jak chuj.
Ej, Kaori nagrał tą rozmowę, Kaori, wyślesz mi to, kotku, wyślesz mi to jako pierwszy chcę to posłuchać.
Ale wiesz, Bolid, to niektórych wkurwia.
<laughs>
Ej, czekajcie. Stójcie, kurde, suchy jesteś, suchy, weź lobby na hara.
Kto to nagrał jeszcze raz?
Poczekaj chwilę, bo skończyły mi się SD właśnie.
Black Note.
A Black Neon, coś Black Neon kurwa dopiero wbił ty.